Czy wiedziałeś, że niektóre codzienne zachowania mogą stresować twojego kota, nawet jeśli tego nie zauważasz? Tak jest. Koty to wrażliwe zwierzęta, a niektóre sytuacje mogą bezpośrednio wpływać na ich samopoczucie. W dzisiejszym filmie ujawnimy dziesięć rzeczy, które mogą irytować twojego kota, a co najważniejsze, jak unikać tych problemów. Zostań do końca, ponieważ ostatni punkt może cię zaskoczyć, nawet jeśli masz już doświadczenie z kotami. A zanim zaczniemy, zostaw lajka pod filmem, aby pomóc innym lepiej zrozumieć swoje futrzaki. A teraz zaczynajmy. Zwyczaj numer jeden. Zmiany w rutynie. Koty są prawdziwymi mistrzami rutyny. Uwielbiają przewidywalność, a każda zmiana w otoczeniu lub codziennych nawykach może sprawić, że poczują się niepewnie i zestresowane. Zmiany, takie jak przestawienie mebli, zmiana pory karmienia czy nawet przybycie nowej osoby do domu, mogą głęboko wpłynąć na zachowanie twojego pupila. Kiedy ich rutyna się zmienia, mogą wykazywać subtelne oznaki stresu, takie jak chowanie się bardziej niż zwykle, częstsze drapanie mebli czy nawet odmawianie jedzenia. Dzieje się tak, ponieważ dla kotów przewidywalność oznacza bezpieczeństwo. Kiedy wszystko jest na swoim miejscu, wiedzą, czego się spodziewać i czują się bardziej pewnie. Jak tego unikać? Zawsze, gdy konieczne są zmiany, rób to powoli. Wprowadzaj nowe elementy stopniowo. Pozwól swojemu kotu eksplorować we własnym tempie i staraj się utrzymywać stałe godziny karmienia i zabaw. Małe zmiany wprowadzane łagodnie pomagają kotu dostosować się bez niepokoju. Pamiętaj, szczęśliwy kot to taki, który żyje w przewidywalnym i bezpiecznym środowisku. Zwyczaj numer dwa. Brak wysokich przestrzeni. Czy zauważyłeś, jak koty uwielbiają wspinać się na wysokie miejsca? To nie tylko zabawa, ale instynktowna potrzeba. W naturze koty używają wysokich miejsc do obserwacji otoczenia, identyfikowania możliwych zagrożeń i czucia się bezpiecznie. Kiedy nie mają dostępu do tych strategicznych punktów w domu, mogą czuć frustrację, niepokój, a nawet rozwijać zachowania destrukcyjne. Często właściciele nie rozumieją tego zachowania i kończą na tym, że karcą kota za wspinanie się na meble lub blaty. Ale w rzeczywistości tylko próbuje znaleźć miejsce, w którym czuje się bezpiecznie. Bez tych opcji kot może stać się bardziej zestresowany, a nawet terytorialny, próbując zrekompensować brak punktu obserwacyjnego. Rozwiązanie. Zapewnij mu miejsca do wspinania. Zamontuj półki na ścianie, zainwestuj w wieżę dla kotów lub dostosuj istniejące meble, aby mógł się wspinać bezpiecznie. To nie tylko spełnia naturalne potrzeby twojego kota, ale także pomaga uniknąć wspinania się w niepożądane miejsca.
Szczęśliwe koty to te, które mają miejsce na słońcu lub przynajmniej wysokie miejsce do obserwacji wszystkiego dookoła. Zwyczaj numer trzy. Głośne i niespodziewane dźwięki. Koty mają niezwykle wrażliwy słuch, znacznie bardziej wyostrzony niż ludzie. Głośne i nagłe dźwięki, takie jak fajerwerki, grzmoty, odkurzacze czy nawet trzaskające drzwi, mogą je głęboko przestraszyć. Dla nich nieoczekiwane hałasy są interpretowane jako oznaki niebezpieczeństwa, wywołując natychmiastową reakcję stresową. Czy zauważyłeś, jak twój kot ucieka, aby schować się pod łóżkiem lub za kanapą, gdy jest dużo hałasu? To naturalny mechanizm obronny. Koty potrzebują spokojnych środowisk, aby czuć się bezpiecznie, a częsta ekspozycja na głośne dźwięki może prowadzić do problemów, takich jak lęk, zmiany w zachowaniu, a nawet utrata apetytu. Co więc robić? Staraj się minimalizować hałas w domu, kiedy tylko możesz. Jeśli występują nieuniknione sytuacje, takie jak imprezy czy remonty, S T W zamknięte R Z bezpieczne i ciche miejsce dla swojego kota z przytulnym legowiskiem, gdzie może się schować. Relaksująca muzyka lub szumy białego szumu również mogą pomóc zamaskować głośne dźwięki i przynieść więcej komfortu. Pamiętaj, ciche środowisko to wielki prezent dla dobrostanu twojego kota. Zwyczaj numer cztery. Brudna lub źle umiejscowiona kuweta. Jeśli jest coś, co koty traktują bardzo poważnie, to kuweta. Dla nich to święta przestrzeń, a każdy problem, zarówno z czystością, jak i lokalizacją, może być powodem stresu, a nawet problemów behawioralnych. Brudna lub źle umiejscowiona kuweta może sprawić, że kot unika jej używania, co prowadzi do wypadków w domu, a nawet problemów zdrowotnych, takich jak infekcje dróg moczowych. Koty są niezwykle higieniczne i lubią czyste środowisko do załatwiania swoich potrzeb. Ponadto preferują ciche i łatwo dostępne miejsca, z dala od obszarów o dużym natężeniu ruchu, takich jak korytarze czy blisko hałaśliwych urządzeń. Jeśli kuweta znajduje się w niewłaściwym miejscu, twój kot może czuć się bezbronny i zdecydować się na szukanie innych zakamarków w domu, które wydają się bezpieczniejsze. Rozwiązanie. Czyść kuwetę codziennie, regularnie zmieniając żwirek i umieść ją w dyskretnym i spokojnym miejscu. Jeśli masz więcej niż jednego kota, najlepiej jest mieć jedną kuwetę dla każdego kota oraz jedną dodatkową, aby uniknąć sporów terytorialnych. Dzięki zawsze czystej i dobrze umiejscowionej kuwecie twój kot poczuje się bardziej komfortowo i spokojnie. Zwyczaj numer pięć. Niska stymulacja umysłowa i fizyczna. Wiele osób uważa, że koty są leniwe, ponieważ dużą część dnia śpią, ale prawda jest taka, że potrzebują bodźców, aby pozostać zdrowe i szczęśliwe.
Brak aktywności fizycznej i umysłowej może prowadzić do nudy, stresu, a nawet problemów zdrowotnych, takich jak otyłość i destrukcyjne zachowania. Koty są z natury myśliwymi, a gdy nie mają okazji do odkrywania tego instynktu, mogą zacząć rozwijać nawyki, takie jak gonienie własnego ogona, drapanie mebli czy nadmierne miauczenie. Potrzebują codziennych wyzwań, aby czuć się zadowolone, czy to bawiąc się w polowanie, eksplorując nowe przestrzenie, czy interagując z tobą. Jak to rozwiązać? Zainwestuj w interaktywne zabawki, tunele, drapaki i aktywności, które stymulują zachowanie łowieckie, takie jak gry wymagające ruchu, chowanie smakołyków lub zabawek z piórami. Poświęcenie kilku minut dziennie na zabawę z kotem może znacząco poprawić jego nastrój i zdrowie. Stymulowane koty są szczęśliwsze, bardziej zrównoważone i mniej skłonne do rozwijania niepożądanych zachowań. Zwyczaj numer sześć. Nadmiar czułości lub manipulacji. Choć bardzo lubimy rozpieszczać nasze koty, ważne jest, aby pamiętać, że nie wszystkie koty lubią być głaskane przez cały czas. Każdy kot ma swoją własną tolerancję, a wymuszanie interakcji może powodować stres, a nawet agresywne reakcje, takie jak ugryzienia i drapania. Koty są niezależnymi zwierzętami i bardzo cenią kontrolę nad swoją przestrzenią. Gdy czują się przytłoczone ciągłym głaskaniem, mogą reagować negatywnie, uciekając lub pokazując wyraźne oznaki dyskomfortu, takie jak uszy skierowane do tyłu, machanie ogonem lub próby oddalenia się. Co robić? Kluczem do zdrowego związku jest szanowanie sygnałów twojego kota. Obserwuj jego mowę ciała i odkryj, jakie rodzaje pieszczot mu najbardziej odpowiadają oraz w jakich momentach jest najbardziej otwarty na kontakt. Wiele kotów preferuje delikatne głaskanie po głowie i brodzie, podczas gdy brzuch zazwyczaj jest strefą zakazaną dla większości. Szacunek dla przestrzeni twojego kota wzmacnia zaufanie między wami i zapewnia, że przyjdzie do ciebie, gdy będzie chciał czułości. Zwyczaj numer siedem. Wymuszona koincydencja z innymi zwierzętami. Przybycie nowego pupila do domu może być ekscytujące dla ciebie, ale dla twojego kota może być prawdziwym źródłem stresu. Koty to zwierzęta terytorialne i lubią mieć kontrolę nad swoim otoczeniem. Gdy nowe zwierzę wkracza w ich przestrzeń bez odpowiedniego wprowadzenia, mogą czuć się zagrożone i reagować lękiem, agresją lub nawet izolacją. Każdy kot ma swoją osobowość i czas adaptacji. Wymuszanie szybkich interakcji może prowadzić do niepotrzebnych konfliktów, a nawet wpłynąć na zdrowie emocjonalne twojego pupila. Możesz zauważyć oznaki dyskomfortu, takie jak defensywna postura, syczenie, a nawet zmiany w nawykach żywieniowych lub w kuwecie. Jak ułatwić współżycie? Wprowadzenie powinno być stopniowe.
Zacznij od pozwolenia zwierzętom na poznanie się przez zapach, wymieniając koce lub zabawki przed bezpośrednim kontaktem. Na początku S T W zamknięte R Z oddzielne przestrzenie i stopniowo zwiększaj interakcję, zawsze szanując rytm swojego kota. Z cierpliwością i odpowiednimi strategiami możliwe jest zbudowanie harmonijnej relacji między zwierzętami. Zwyczaj numer osiem. Nieregularne lub niewłaściwe żywienie. Żywienie jest kluczowe dla zdrowia i dobrostanu Twojego kota. Jednak częste zmiany w godzinach posiłków lub oferowanie niewłaściwej diety mogą prowadzić do stresu, problemów trawiennych, a nawet niepożądanych zachowań, takich jak uporczywe miauczenie czy kradzież jedzenia. Koty to zwierzęta przyzwyczajone do rutyny i lubią przewidywalność, również w porze jedzenia. Jeśli posiłki są serwowane o nieregularnych porach, mogą czuć się niespokojne, co może prowadzić do szybkiego i nadmiernego spożycia jedzenia, skutkując wymiotami lub przyrostem masy ciała. Ponadto oferowanie niewłaściwych pokarmów, takich jak resztki twojego jedzenia lub nadmiar smakołyków, może zaszkodzić zdrowiu kota na dłuższą metę. Co robić? Utrzymuj spójną rutynę żywieniową z ustalonymi porami posiłków i zrównoważoną dietą, bogatą w niezbędne składniki odżywcze dla kota. Zawsze konsultuj się z weterynarzem, aby wybrać najlepszą karmę zgodnie z wiekiem, wagą i specyficznymi potrzebami twojego pupila. Zdrowa i regularna dieta utrzymuje twojego kota szczęśliwego, zadowolonego i pełnego energii do zabawy. Zwyczaj numer dziewięć. Brak kontaktu z naturą. Koty mogą komfortowo żyć w domu, ale to nie oznacza, że nie odczuwają braku naturalnych bodźców. Obserwowanie ptaków przez okno, czucie zapachu wiatru czy nawet chwila na słońcu to niezbędne doświadczenia dla dobrostanu twojego kota. Brak tych bodźców może prowadzić do nudy, stresu, a nawet kompulsywnych zachowań, takich jak nadmierne lizanie się lub nieustanne drapanie mebli. Koty uwielbiają eksplorować, a gdy nie mają bezpiecznego dostępu do otoczenia na zewnątrz, mogą stać się niespokojne i nadpobudliwe, szukając alternatyw w domu, które nie zawsze są najlepsze, jak próba ucieczki przez otwarte drzwi lub okna. Co zrobić? Jeśli mieszkasz w mieszkaniu lub domu bez bezpiecznego podwórka, zainwestuj w rozwiązania takie jak siatki ochronne na okna, półki blisko nasłonecznionych okien, a nawet ogrody wewnętrzne z roślinami bezpiecznymi dla kotów. To pozwala mu mieć kontakt z naturą w sposób kontrolowany i bezpieczny. Kot, który może obserwować świat zewnętrzny w bezpieczny sposób, jest szczęśliwszym i spokojniejszym kotem. Nawyk numer dziesięć. Brak bodźców i aktywności. Choć koty spędzają dużą część dnia na spaniu, nie oznacza to, że są leniwe lub że nie potrzebują bodźców. W rzeczywistości odpoczynek jest częścią ich naturalnego instynktu łowieckiego, co pozwala im być gotowym do działania, gdy zajdzie taka potrzeba.
Jednak gdy nie otrzymują odpowiednich bodźców, zarówno fizycznych, jak i psychicznych, mogą rozwinąć problemy z zachowaniem i zdrowiem. Brak aktywności może prowadzić do skrajnej nudy, co skutkuje niepożądanymi zachowaniami, takimi jak drapanie mebli, gryzienie nieodpowiednich przedmiotów, nieustanne miauczenie, a nawet stawanie się nadmiernie zależnym od opiekuna. Ponadto znudzony kot może rozwinąć kompulsywne nawyki, takie jak nadmierne lizanie się, polowanie na własny ogon lub chowanie się przez długie okresy. Brak bodźców może także przyczynić się do przyrostu masy ciała, ponieważ bezczynność prowadzi do gromadzenia energii i zwiększonego apetytu z nudów, co może skutkować otyłością i problemami zdrowotnymi, takimi jak cukrzyca i choroby stawów. Kiedy kot nie ma zabawek, wyzwań ani codziennych interakcji, może czuć frustrację i niepokój, co może prowadzić do chronicznego stresu, apatii lub agresywnych zachowań. Koty są naturalnymi myśliwymi, a ich instynkt łowiecki musi być regularnie stymulowany. Lubią gonić, wspinać się, eksplorować, a nawet rozwiązywać małe wyzwania, aby zaspokoić swoją naturalną ciekawość. Monotonne środowiska, bez możliwości wzbogacenia, mogą skłonić kota do szukania bodźców w niewłaściwych miejscach, takich jak wspinanie się na niebezpieczne półki lub ucieczka do niebezpiecznych obszarów na zewnątrz. Jakie jest rozwiązanie? Klucz tkwi w wzbogaceniu środowiska, oferując różnorodność bodźców, które utrzymują kota aktywnym fizycznie i psychicznie. Zainwestuj w interaktywne zabawki, takie jak kulki, które uwalniają smakołyki, wędki z piórami imitującymi ruchome ofiary oraz tory, które zachęcają kota do biegania i eksploracji. Ponadto zabawki stymulujące poznawczo, takie jak puzzle z karmą, pomagają utrzymać umysł kota aktywnym i zaangażowanym. Innym skutecznym sposobem na zapewnienie bodźców jest stworzenie dynamicznego środowiska z podwyższonymi półkami, aby mógł się wspinać i obserwować dom z różnych wysokości, pionowymi drapakami do wydatkowania energii oraz tunelami do zabaw w gonitwy. Małe kryjówki i kartonowe pudełka są również doskonałymi opcjami do symulowania nor i stymulowania eksploracji. Oprócz zabawek i struktury środowiska, kluczowym czynnikiem jest interakcja z ludźmi. Poświęcenie kilku minut dziennie na zabawę z kotem wzmacnia więź między wami, pomaga złagodzić jego stres i zapobiega uczuciu zaniedbania. Krótkie sesje zabaw, które naśladują polowanie, takie jak użycie wędki, aby zmusić go do biegania i skakania, są doskonałe do zdrowego stymulowania instynktu drapieżnego. Tworząc zrównoważoną rutynę, z dobrze rozłożonymi momentami aktywności i odpoczynku, twój kot poczuje się bardziej zadowolony, zrelaksowany i szczęśliwy.
Stymulowane koty są bardziej pewne siebie, zdrowe i mniej podatne na rozwój destrukcyjnych zachowań. W końcu kot z codziennymi wyzwaniami żyje pełniej, zdrowiej i jest wolny od nudy. A ty? Czy zidentyfikowałeś się z którymś z tych zachowań swojego kota? Teraz, gdy już wiesz, jakie sytuacje mogą stresować twojego pupila, czas zastosować te wskazówki w praktyce i zapewnić mu spokojniejsze i bardziej komfortowe otoczenie. Małe zmiany w codziennym życiu robią ogromną różnicę dla dobrostanu twojego kota. Pamiętaj, że każdy kot jest wyjątkowy, a obserwacja jego zachowania jest niezbędna do zrozumienia jego potrzeb i preferencji. Szanowanie przestrzeni, tworzenie stabilnej rutyny i oferowanie odpowiednich bodźców to klucze do harmonijnego i pełnego miłości współżycia. Jeśli spodobały Ci się te wskazówki i chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o zachowaniu kotów, daj lajka i zapisz się do kanału, aby nie przegapić następnych filmów. A spójrz, w filmie, który teraz pojawia się na ekranie, odkryjesz trzynaście rzeczy, które twój kot chciałby, abyś wiedział. Nie przegap! Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!